W dzisiejszym odcinku postaram się zabić smoka. Po raz czwarty. Czy mi się uda? Zobaczycie w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do oglądania. Dobra, jestem chyba gotowy. Jeżeli się zastanawiać, o co z tym chodzi, to tak, byłem już tam. Byłem. Potwierdzam, byłem. Tyle, że, jakby to powiedzieć, zginąłem specjalnie. Zostałem wysadzony przez creepera specjalnie. Ale byłem tam z jednego ważnego powodu. Pewnie się zastanowicie, jakiego. Już wam mówię. Dlatego, że zapomniałem, musiałem zginąć, bo zapomniałem pereł. Miałem zero ich. I tak, idziemy do endu i co? Ja jestem w sumie już gotowy, w ogóle nie wiem, dlaczego tu dałem czar. Kit z tym, dobra. Więc co, ja idę, wiem, mm, że dosyć od razu, że od razu zaczynam, tak, bo już jestem tutaj gotowy w sumie. Tego nie potrzebuję. Łóżka potrze- będę potrzebował. Okej, no to co, ja idę i widzimy się już za chwilę. Jak sami widzicie, tutaj jest Zero Eye, yy, więc trochę do dupy. Żeby nie było zamknięte za sobą. Niby, że to nie są drzwi. Dlaczego tu chyba gdzieś te creepery wybuchły. Dobra, nieważne. Więc tak, mm, byłem tutaj, ale nie zabiłem smoka. Znaczy w sumie zapomniałem pereł. Dobra, więc teraz tak. Łuk mam, strzały mam, wiem, że mało, ale to jest nieskończoność. Pyk, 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 jest zrobione, jest zrobione. Dobra. Więc dzisiaj się wam pochwalę moimi... Dobra. Moimi zdo- zdolnościami. Mo- tak mogę to nazwać. Dobra, robimy teraz tak. To odstawiamy. Dziwnie się trochę czuję. Jestem tylko, tylko ciekawy. To już koniec? Tak, tu byliśmy, dobra. Pewnie się zastanawiacie, o co chodzi z tym. To już koniec. Nie, spokojnie, nie przechodzę, nie, nie tworzę non-stop tych samych światów, tylko nie wiem czemu. Resetują mi się. Po prostu mi się resetują. Na przykład robiłem mm, propos tych, robiłem czterokrotnie return to sender i nie wiem, czy on w ogóle mi się zaliczył, chwileczkę. Minecraft End. Return to sender. O, zobaczcie, kości zostały rzucone, to było, to było, to było. Nie wiem, w sumie to nie wiem. Return. O, zobacz, return to sender nie jest zrobiony, dobra. Ale to kit, błąd pewnie Minecrafta, więc zrobimy teraz tak, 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 tak. I potrzebuję jeszcze chlebek. Zjem go sobie. I idziemy w sumie. Więc życzcie mi powodzenia. Dobra. Mm. Okej, jakoś to się zrobi. Dobra, raczej zrobię tak. Na strzałę zabiję go łóżkami i może najprędzej oczywiście yy, zabiję go, że doda- że po prostu najprędzej go dobiję mieczem. W ogóle, jeżeli się pytacie, dlaczego uśmieszek, bo nie wiem czemu, dobra. W sumie jajka już nie musimy brać, bo po co? Uff, dobra, teraz bierzemy to. Bierzemy tak, bierzemy tak, nie tak, bierzemy tak, dobra. Więc ja teraz idę, na szczęście mam tarczę, więc mogę się chować przed endermanami, bo chyba to tak się liczy. No i w sumie też dla własnej obrony. Dobra, chwileczka.
No, no, czy ty możesz? O, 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 zaczyna się, zaczyna, zaczyna. Tu jesteś, dobra. Trochę się cię wystraszyłem, ale dobra. Dziękuję. Yy, I jak reagujecie na to, że zabiłem wam brata? <laughs> No dobra. Jestem trochę podły czasami. Dobra. Jedz, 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 jedz. I co? Koniec znowu? Tak, koniec znowu. Dobra. Mm. Pyk. Od razu wam mówię, nie jestem wyrafinowanym strzelcem, bo ja, ja powiem wam, że jak teraz speedrunuję, to kompletnie nie używam łuku. Kompletnie. Ja robię tylko na łóżka. Tak średnio mi to... W sumie nie mówię, że średnio mi to wychodzi. Mogę. Czy ja mogę? Czy ja mogę? Dziękuję. Chociaż w sumie to jest takie łatwe to cel... Dobra. Łatwe celowanie. Nie dla mnie. To wiecie na pewno. Dobra. Zgin, zgin, zgin. Nie wiem, czy trafiłem, nie trafiłem. Dobra. Idziemy. W ogóle chyba troszeczkę jest... No! Zbyt ciemno było. Jak dla mnie, oczywiście. Nikt nie idzie do mnie. Pyk, pyk. Can I? Can I? Czy ja mogę? Dziękuję. Pyk. Pyk. Może... Nie wiem, w końcu może będzie ten manhunt w Minecrafcie. Może kiedyś nagram go w końcu. Nie wiem, jak to będzie. Pyk. Dobra. Wiem, że ty zaraz zaczniesz... Nie wiem, dlaczego mnie atakujesz, no. No, ja ci nic nie <laughs> robię. Nie, dobrze, żartuję sobie. Pyk. Mm, nie wiem, trafiłem, nie trafiłem. Dobra, chyba nie... Chyba trafiłem, bo nie idzie... O, ta, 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 ta magiczna związka. Pokażę wam zaraz. O, ta magiczna związka nie pojawia się, dobra. Więc chyba nie ma. Trafiłem. O. Ale tam to chyba nie. Dobra, idziemy tam na górę. Tym razem tam pójdę na górę, bo to jest zbyt wysoko jak dla mnie. Mm, super, dobra, będę musiał później czekać. Wolę chyba jednak to robić na... Mm, wolę to jednak chyba robić na strzały i tego typu, żeby być po prostu bezpieczniejszym. Pyk. Dobra, mam dużo czasu. Nie, jednak mało. Pyk, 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 pyk. Ale czy ja mogę? Dziękuję. Jemy chleb i teraz uwaga, pytanie. No dobra, nie ma bata, nie chce mi się, nie chce mi się robić. Nie strasz mnie, pyk. O, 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 na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie.
Zero presji. Dobra. Teraz tak, nie potrzebuję, będę potrzebował to. Mm, to sobie ustawię tak. Ok, gdzie jesteś? I czy to chyba... Nie, to jeszcze nie w końcu. Super. Ja tam w ogóle nic prawie... O, o, w końcu trafiłem cię! O, dziękuję. I to chyba koniec, tak? Już nie masz żadnych tych... Tych, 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 tych. Tych, tych. Tych, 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 tych. Tych cośków. Sobie to tak ustawię fajnie. Perła! Dziękuję. Lepszy plus B. Come, come. No! No, come on, no! Nie, chyba nie umiem po prostu nagrywać. Znaczy nie umiem po prostu niszczyć, jak nagrywam. Niby te speedruny nagrywam. Czy możesz zginąć w końcu? Ja tu cię próbuję trafić, ja tu... Czy ty możesz? Czy ty możesz? Ale czy ty możesz jeszcze... Dobra, dziękuję. Przynajmniej umiem perfekcyjnie wiadro. Nie patrzę na, no nie patrzę na razie w moją stronę. Dziękuję. Pyk, pyk. Uff. Ja wam, wam pokażę trik. Wychodzę. Pyk, pyk. I zobaczcie. I nie straciłem obrażeń. Ha! Dobra. To teraz tak. Po prostu, po prostu cię tak zabiję i tyle. Albo cię zabiję po prostu z łóżkiem. Przynajmniej teraz wiem, jak... Jak kręcisz w którą stronę. To jest najważniejsze. Nie zabiję go na tyle łóżek, ale postaram się. Chociaż nie obiecuję. O! Dobra. Zaczyna się. W którą ty stronę tak idziesz? Źle, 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 źle. Dobra, jest git. Pyk, pyk. Nie wiem, musiałbym mieć o wiele więcej łóżek, nie. Za mało tych łóżek jest po prostu. Dobra, po prostu go tak zabiję i tyle. Jeżeli mnie oczywiście nie zrzuci. Tu masz głowę. Musiałem wykrakać, tak? Musiałem. I pyk. Mogłem go w sumie zamiast pieczeć to na przykład ziemniakiem, którego i tak nie mam, ale to kit z tym. Dobra. Więc co? Koniec odcinka, chociaż no bardzo krótki, bo chyba dziewięć minut około ma. Ale ważne, że expa sobie zbiera. No i teraz mało tego już jest expa, no, no szkoda trochę. A jednak dobrze, że zrobiłem z tym. Dobra. No to co w sumie moglibyśmy zrobić? Jajka oczywiście nie ma. Więc na koniec odcinka może zrobię coś takiego. Potrzebuję tylko perełkę. Wejdę na samą górę, tak żeby, żeby się zabić po prostu.
Dobra. Uff. Teraz wchodzimy na górę. <laughs> Nie wiem w sumie po co to robię, ale po prostu nudzi mi się czasami. Właśnie, pytanie, jak... Potrzebuję kilo. Jak, jak szybko on w ogóle niszczy obsydian? Bardzo szybko. Bardzo. Dobra. Pyk. No i co w sumie? Mogę sobie pofarmić z endermanami. Mm, ich pozabijać. Więc sobie niepotrzebnie tu schodziłem, ale pyk. Dobra. Pyk. Pyk, pyk. Dobra, zrobię tak. Ty mi w sumie nic nie zrobisz, więc ja się nie muszę ciebie bać. O, biegniesz. Super, jak się cieszę. Wiem, że teraz wejdziesz tam, zabijesz mnie, a raczej spróbujesz, chociaż i tak to by ci się nie udało. O, dziękuję, przyjacielu. Dobra, bo po, po prostu potrzebuję, będę, będę potrzebował po prostu więcej pereł. Wiem, że mogę zrobić ich y, mob grinder, ale nie wiem, czy mi się w sumie chce. Yy, pyk, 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 pyk. Nie wiem, zawsze ja tak robiłem ten mob grinder, że te moby mogły tutaj wejść, a ja byłem sobie tak skryty, więc teraz tak, patrz się w moje oczy. O, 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 i widzicie, o to chodzi, że po prostu... Powiem wam, że lepiej, że w sumie też z jednej strony też dobrze, że Endermany nie atakują tak jak pigmeny, że jeden zaatakują, no to cała chmara leci. A to byłoby niezbyt dobre. Patrzcie się we trójkę na moje oczy. Patrzcie się. Patrzajcie się. Pierwszy, drugi, trzeci. Cieszę się. Dziękuję. Czy ja mogę? Dobra. Jak obstawiacie ile? Ile będę miał z tych trzech Endermanów pereł? Mm, jeden, dwa, trzy, trzy. <laughs> Dobra, żartuję sobie. Ale na pewno mniej nie, nie, dobra. Jeżeli ja zginę od Endermana, to będzie trochę... Tak będę się trochę dziwnie czuł. Dobra. O, dobrze ci tak. Dobra, jemy chleb. Mm, nie no, w sumie to nie ma sensu. O, dziękuję, przyjacielu. Dziękuję, że jesteś. Dobra. Mm. Zgiń. Yy, oni za bardzo niszczą moją tarczę. I to o wiele za bardzo. Niszcz, giń. Czy wy możecie? Rozlewam wodę i, i po was. O, jest pierwsza perła. Dobra, i to. Dawaj, tylko dawaj mi tą perłę. Ja chcę tą perłę. Ja, ale ja chcę tą perłę. Dziękuję. No w sumie do, dobrze tak, że po prostu działa na nich woda. O, jeden, drugi, trzeci. To tak wygląda, jakbym po prostu tylko na nich popatrzył, to od razu zaczną na mnie ryczeć. Jak w sumie nawet nie chcecie wiedzieć, jak, jak, jak ja czasami mam głośno to włączone, że tak tego Endermana czasami się drze. W ogóle, nie, w sumie to wam opowiadałem, ale opowiem wam inną historię. Kiedyś gram sobie w Minecrafta, na zwykłym świecie, co nie? Tam, na moim prywatnym świecie, spoko. Nic nadzwyczajnego się pewnie zastanawiacie. Ale No tak, jestem, jestem, gram sobie, gram sobie, jestem w kopalni. Miałem głośniki na fulla. Nie wiedziałem o tym. I zobaczcie, jak mam tutaj ustawienia muzyki, to tutaj mam całkowicie wyłączone. Muzykę miałem off, tutaj miałem tak pół na pół, ale za to dobra, wrogie stworzenie miałem na maksa i to miałem na maksa. I wyobraźcie sobie, raz taki Enderman ryknął na mnie. Ja się tak wystraszyłem. Ale nie, to nie jest ta historia. Po prostu tak, tak na mnie ryknął. Je, no. A akurat miałem na, na głowie słuchawki. To wyobraźcie sobie, jak mnie później musiały uszy boleć. No nie zbyt ciekawe. Dobra. Niszczymy jeszcze ostatnie, tak żebyśmy mieli przynajmniej pięć tych pereł, bo też muszę zdążyć to zmontować, zrobić miniaturkę tego typu. Może za niedługo pojawi się jeszcze Among Us. Ale powiem wam, że tak troszeczkę słabo z tym Among Usem, że no jest, ale bardzo spadł. Bardzo spadł na, można to powiedzieć, jakości. No bo kto jeszcze praktycznie, może ktoś gra jeszcze w tego Among Us, ale już o wiele mniej, jedna chyba trzecia, tam jedna czwarta osób gra, co kiedyś grało, gdzie było ono chyba najbardziej popularne. Jeżeli wiecie, jeżeli nie wiecie dlaczego, to przez to, że nie ma aktualizacji w ogóle. Mówili, że w pierwszym kwartale, no niby już jest maze-, marzec, ale jeżeli nie będzie w pierwszym marcu, no to... Że w pierwszym marcu. Czy, czym jest pierwszy marzec? Że pier-, tak. Wiem, to jest data. Okej. Mm, czy wy możecie? W ogóle szkoda, że jak się palą, to ich to odrzuca. I to jest taki jedyny minus. Dobra. Dziękuję. Dziękuję za perłę. Jest mi niezmiernie niemiło. A ty co do mnie? Dobra, wolę jednak być w wodzie. W wodzie zawsze jest jak najlepiej. Giń. Proszę cię, giń. Dziękuję. Weźmiemy jeszcze dwie perły i będziemy kończyć odcinek. Dobra, chodź, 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 chodź. A, spokojnie, chodź. Ta wo-, nic ci ta woda nie zrobi, dobra. To jesteś ty, super, cieszę się. Giń, proszę cię, zgiń, proszę cię, zgiń, proszę, proszę, zgiń, zgiń, zgiń. Powiedziałem ci coś. Dziękuję za perłę. Jeszcze ostatni Enderman. Może będziemy mieli w końcu tą perłę. I to będzie koniec odcinka. Giń, giń. Możemy w sumie, w sumie wykorzystać naszą tarczę. Chodź, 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 chodź. Nie no, trochę to daje. Niestety. Dobra. No to w sumie co? Kończymy chyba odcinek, więc co? Właśnie, jeżeli tu będzie jeszcze jedna perła, jeżeli z tego wydropnie jedna perła, to będzie bardzo fajnie. Nie było jednak. Dobra, to z tym, to by jednak muszę pójść. Dobra, no to w sumie będziemy kończyć pomalutko, więc co? Dzięki wielkie za oglądanie. Pik, pik, ale nie, najpierw muszę wejść do portalu. Ciekawe, czy będą napisy, czy nie. Jestem tak z ciekawości, ale wątpię. Więc co? Trzymajcie się. Jeszcze sobie chlebek zjem. Trzymajcie się, do usłyszenia. No i cześć. Nie, jednak nie było. Jednak nie było. Dobra. W ogóle dlaczego ja miałem na co włączone te hitboxy?